Siema, mam z tej strony pozdrowieni, witam w kolejnym odcinku z Fleet of Facility z Krystianem. Ja? Ty i z Olą, Cześć Ola. <laughs> Cześć. I jesteśmy, <Cześć>. e... <laughs> jesteśmy chowającymi się chyba wszyscy, tak? Tak, tak. wszyscy jesteśmy chowającymi się, a, a szuka ja nas jakiś zły człowiek. No i ja się ze. Ja też. A czemu, czemu ona ma taki Cześć? znaczek przy Niku? Bo to jest kozak, Krystianku. To jest kozak, tak zwany. A, bo kupiła coś za robuxy? No ja nie wiem skąd a. można mieć robuxy. To ciężka sprawa te oboksy, co ja? Ja nie lubię oboksów. to w ogóle kupuję ja... Robuxy? zostawię to bez komentarza. <głosy> <głosy> uh, ja nie teraz... robię najcięższy komputer, bo robię go w tym głównym pokoju na piętrze. A ja hakuję Tam, jakiś gdzie są te podwójne i chyba mnie znajdzie, bo strzałem taki nieśmieć. O, właśnie, serca. I, właśnie idzie do mnie. A, do ciebie idzie, to luz. A właśnie mnie, <noise> właśnie mnie walnęła. No i ja na Właśnie a, mnie kręga, zamknie. Właśnie. No jakiś kozak no jest? To już lecisz tam do niego? Eee, o, oh, fuck, no ja jestem... O, ktoś zepsuł komputer. Ona tu stoi i się na mnie gapi. No tak, co ta, za burak. No, ona będzie kampić, Krystian. ja jestem kolejny. Nie róbcie tak, pamiętajcie, jeżeli to oglądasz, człowieku zły, to nie kamp, bo nie wolno kampić, tylko źli ludzie kampią. Ja jestem za daleko Krystiana, musisz lecieć do niego. No, już lecę no, tylko. ona kampi? O, taki no, jesteś Co ty? za... A, no, znowu dostałem. A, uwolnił cię ktoś i ten? Co ty tak. dostałeś? No patrz i... Tak, idź, coś tam Jakby... Ech Widzę cię, widzę cię No okay, się it's nie widzi okay. No, jeszcze chwilę i zginę, więc wiesz No nie No znowu ja dostałem, no come on, no yes. No, znowu mój ja! No Może co jest? Co nie, za mnie zamknie, mnie zamknie. Zamykam mnie już. Chodźmy w trójkę. Ja będę stał, bo chowę nie, nie załatwię. <susza> Krystian! <susza> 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 Dobra, wyszliście mi za? Super. No, tam Jezu, to już ja też chowa. Się udało, to ja nie... No tamta jest już zamknięta. Cześć, Cześć. No i też kampi, no co za burak. Jezu, nie róbcie tak, ludzie, pamiętajcie, nie róbcie tak, nigdy, nie wolno kambić. trzeba być głupolem, żeby kampić. ją, zamknęła? No tu, w słoiku, ja jest. stoję przy drzwiach i próbuję jakoś zbejtować. Czekaj, to ja pójdę, ją zbejtuję. No, nie... no, no znowu złapała. W w tym pokoju, co cię zamykała, Krystian jest komputer, yy, na schodach, do góry. Yy, ja go robiłem częściowo. Dobra, to ja go zrobię. No co, jest do jasnej cholery. ona tam, tam tak przyszła campić? i nie strzeliła. No... No, kampią no. Patrz jaka głupia, nie kampi. Co za głupol? Głupolu ty najgorszy, nie robi się tak. To no na hałas. No ja sam ale no. Z jakim można być burakiem, żeby tak kampić, to naprawdę nie wiem. <grym> burakiem? No to jest najgorsze, co można robić. o, no. będę kampion. Wbiję i z, z tobą, wbiję z tobą. To mam mało zdrowia. Nie, ty nie wbijaj, ty nie wbijaj kwestię. No i mnie trafiła, dobra, weź w polu, weź tam tam, w tamto kasę. Wyszła ze mną. No i sens, sens, no i uciekaj. No i trafiła. Nie, nie. spakowała, oczywiście, no i teraz będzie mnie kampić. No ty głupolu, no najgorszy. Najgorszy głupol, tak robi. Nie polecam gracza w ogóle. Mmm, mmm, mmm. Słuchajcie, mogę spectate kliknąć? Nie, nie mogę, dobra. O, dzięki Krystian. O, cześć Ola. Cześć. O, ciekamy. Um, nie wiem, gdzie Krystian uciekł, ale... Ja nie wiem, gdzie komputer jest. Tutaj jest jakiś. O, dawa, mam komputer. Pomóż mi, Ola. Nie wiem, robię go z tobą. Siemanko. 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 Siema, siemanko. Uciekła jej. Ej, nie było tego. Nie było tego. Uciekła jej. Ta, ta dziewczyna jej uciekła z... Z... Wysięgnęły tak. wystarczająco dużo o -o. czasu. Tu jest, tu jest, tu jest wyjście. Uh o -oh. oh, Dobra, ja i ta dziewczyna jeszcze raz i, i nas nie... Chodź, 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 Mateusz, Mateusz. Nie w tą stronę po prostu. O, tu nie ma komputera. Chyba stołowałem ją, Elo. O Boże, tak, okay. a tu uraka. Dobra, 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 niech ona idzie stąd. Poszła Kurde. O nie, uciekaj, no, uciekaj. No, Skakuję ja przez to okno, tego... jak coś. Mam, mam komputer. Dobra. Dobra, Robię. Dobra. Ten, ten. będzie zrobiony, ten będzie zrobiony. To jest ten, przy którym Dobra. nie da się po prostu, Dobra. bo to jest ten, co, co się przechodzi. Tam jest jedno przejście trzeba obiec. No, około Więc no. no. To ja go kończę. Dobra. Ja mam jedną trzecią gdzieś. No o. Uważajcie. Ten pokój, jak coś to jest niedaleko, tej dużej takiej otwartej. No nie, pali, złapają. Nie? Dobra, ja ją złapała Dobra, ja ją Ja mogę... ty stał? Ej, co się stało? Tutaj... No i mnie to jest opało, no oczywiście. Zamknący pół. No tego No mnie, zamknie, mnie, nie, oczywiście, że mnie. To ciebie będzie łatwiej wydostać niż tamtą. A. Ja, już, ja już kończę komputer. No stoi przy tym cbanku, tylko choleo. Nienawidzę jak ktoś wykraw. Nie wolno kam. I... Chyba umie ratować. Na Ja idę otworzyć drzwi od razu. Nie trafiła, ona nie wie. Dobra, dobra i drzwi otwieraj. Ja już drzwi otwieram te na skraju. Jedne No nadzieję, to te. Otwarte? Fak, to nie te. Ale dobra, ja już otwieram Dobra, no, Otwieraj te. Bo to ja zaraz wstąpię. Co to za kampel? Nie lubimy kampelów w ogóle. Otwieraj, nie muszę No będę chyba. Nie, nie będę rwać. bardzo. O Boże. O, boże. Co za kamper, głupi. Nie pozdrawiamy z kampera. O Boże, to była tragedia. O Jezu, nigdy więcej kampera. Dawajcie, zmieńcie, fa zmieńcie tego, zmieńcie mapę. Jako? Na airport na przykład. Airport. Wbijamy airport. I lecimy, moi kochani. Kto teraz będzie bestią? Myślicie, że bakują robuxy i farmią w kółko? Takie cwajaczki z nich? A nie, wyszły! Nie ma nikogo! Jea, yeah. Nie będzie złych ludzi! Jest pierwszy, goście na pierwszym poziomie. Bekonowe no to włosy. Bekonowe włosy, lecimy. Będzie fajna zabawa, słuchajcie. Nie ma co się przejmować, że ktoś ma bekonowe włosy. Bekonowy włosiak! Bekonowy lecimy. włosiak. Kto będzie bestią? Czyżby to był Christian Bończyk, a może Aleksandra? Kto jest bestią? Tylko nie on. Diabeł wcielony. <śpiewanie> nie, to jest, to jest... Oszust, bestia, mały bobas. Oszust.pl Bob. <śpiewanie> Oszust.pl To jest mały bobas, to jest wkurzający dzieciak na osiedlu. To jest właśnie bestia. To jest ten dzieciak, Aaaa. którego nikt nie lubi. O oh my god. <śpiewanie> Jezu, nie znam o Jezu. <śpiewanie> Koło mnie. Ja nie ty mogę go otworzyć. To ja uciec. Jesteśmy sami, nie wiem czy widzicie. A już nie, nie jesteśmy. Nie jesteśmy sami. Znaczy, jestem tylko ja i ty. Ale to nie jest pod... Czy jesteśmy sami, czy też nie? Gdzie jest on? No to, jest... to, to jest oszustwo, ja nie mogę drzwi otwierać! Nie godzi się tak. Nie dostaliśmy pozwolenia. Gdzie jest tu kto? Tu jest takie przejście magiczne. Ty magiczne to, to przejścia drodze. znajdujesz? Jak uh. ty jesteś najlepszą bestią na świecie Ty nie jesteś medal, zrobić ci dobrą bestią, wiesz, Krystianku? Wcale nie oh. biegałem za to tobą w kółko. Na pewno nie biegałeś, bo widzę cię. Nukkupl Mateuszku 117. Oh, uh, hello, Christiano. Ja nie, nie mogę nikogo znaleźć no To są nie takie pomieszczenia Ja nie lubię tej mapy, nie lubię tej mapy Nie ja tej lubię tej mapy I te wszystkie pokoje i, i inne rzeczy i, i w ogóle. A To jakaś inna mapa Nie galiśmy Graliśmy tu już, na pewno graliśmy tu już, co ja? Tak, graliśmy. Mapę, tak. Tak, graliśmy. Mapę to my graliśmy, ale gdzie ja jestem? Ja jeszcze nikogo nie znalazłem w sumie. No znowu jestem w tym samym pokoju, no! Krystianku, nie znajdź się. Animuję tutaj. O! Co?! U mnie była animacja, no! no. Biedny eee. Krystianek. Spokojnie, jeszcze dwa komputerki i będziesz wolny. Eee mam kciuczki. Ja się boję, że się nie, nie. uda. <gryśle> ja, Kestianę. Ja, ja jest tylko tak raz widziałem Ole. <gryśle> nie znam tej maś to głupie. Nie też widziałeś tak naprawdę. Leżałem koło ciebie. <gryśle> nie, nie, nie widziałem ciebie tak naprawdę. Ja zepsułem Pysyka ten pierwszy, bo to jak przyznaję się. Ja zepsułam drugi. Znaczy w sumie naprawili. <gryśle> ja zepsułam tylko. O Boże święty. O oh nie, yeah. aaa, dostałem w cymbał Co za zły człowiek A i mnie da słoiczka wrzucił koniec sobie I w słoiczku na ogeczki zostałem Ola pewnie daleko jesteś co daleko jesteś co nie? Ola Jesteś po sola? Nie, nie. Jesteś fasolka może? Tak, ale tylko taka magiczna. Ooo! Jakie sztuczki potrafisz? To nie potrafisz R y, z kapelusza skakać. wyjąć pieska. Co? Chciałabym. Skakać na pieska, co? Co, co? nie z kapelusza wyjąć? Kajście. <noise> się... A tu aż poleciałaś, witam! <noise> Jezu, witam. ale się rozkraczyłaś, chryste witam, panie. Witam, witam, i o zdrowie pytam. Co to za rapsy? Może tak ją że przez pół pokoju przeleciała. Boże. Chryste panie. Gdzie wy jesteście, no? Nie mateuszkę. Stop panie Mateuszkę. Zostaw mi. Pani Mateuszku, pan Nienawidzę cię Mateusz, Mateusz. WZIĘŁEM TO! Ha, ha, NO CO?! JAK?! O, ty cię ja, no, są głupie Ja, ja się no, kurczę. Ale ja większość czasu jak, oh. jak trafiam w was albo próbuję w was trafić, to tak, tak naprawdę moja pozycja macha po prostu tym dziwnym kikutem zamiast ręki i nie trafia. Jest takie po prostu. A, a machnę się w powietrzu. Nic się nie stanie, no. A machnę się w powietrzu. Kogo ty służy? No co? No! Uderzyłem ją dwa razy. Dwa razy ją uderzyłem. Nie da się, nie da się, ja, ja wychodzę z tej gierki, nie. Ja wychodzę z tej- nie da się. To się nie da po prostu. Dwa, dwa razy ją uderzyłem i był dźwięk uderzania i specjalnie moja postać zwolniła. Nie. O Boże, to się uda. Ja, ja, ja chodzę w kółko na tej mapie. Ty się z nim tam bawisz, naprawdę. No, no, no. E, nie, ja po prostu miałem ten komputer na górze. Ko tam, gdzie był ten sław, co nas łapał. Szedłem <średziałem> za nim. Ale <średziałem> ja nie wiem, gdzie jest kolejny komputer, to jest większy problem. Też nie mogę znaleźć. Wiesz? O nie! Jak tyś mnie <średziałem> widział? Szedłem <średziałem> za <do> tobą. <topu> A? wycaniaczku. Dobra, ja znalazłem Zapamiętaj lokalizację. Mi uwolni. <średziałem> Osiołku, zostaw, zostaw mnie. On mnie Oni sto. Zostaw mnie, Oni jak się trzęsę. Spójrz tak, jak, się, to jak to. się trzęsę, jak mi zimno. jak się sto. Oni sto. Oni sto. Oni sto. Oni sto. Oni sto. O nie. Oni sto. Są złapał. Zostaw mnie! Brutalu! Właśnie! Old tam, road, zostaw mnie! Ja się trzęsę przez ciebie, zimno mi! Tak? Głupsztajnie! Zostaw mnie, płakam! Ona... No! Ja ją uderzyłem, no jak?! No? Teraz ty tu zostaniesz za karę! Tak? Siema Christian! Siema. Cześć Ola. gdzie Ej. masz tego brzydola? Ty jesteś brzydol. O, no to kampionko.pl, witam serdecznie. No to koniec. <grym> niech nie powodzenia tutaj w dalej swojego programu we własnej Podporze, osobie. Ale ty masz taki piękny młotek, proszę puść mi. No puść o, jak za, za... <grym> za Nie Możesz zafasolić. Zafasolić? Nie możesz zafasolić fasoli. Aaaa NIE! POTKNĄŁ SIĘ OKSZWORÓWKĘ! Nie, nie, nie... Ola, próbowałem. Zostajemy ogórkami. niestety. Co? Ja był wcielony. Okszoróweczka zbyt długa! Dziecko, mamusia ci nie nauczyła mi... Co? I teraz trzymaj się z tym bałem o podłogę, co? No, mruź mi się tu, będziesz miał obiad jutro. Nieee... Obiad jutro... Jutro jest schabowe. Właśnie ty będziesz schabowym. Także co? Dziękujemy za oglądanie. Krystian jest podłą bestią, a nie dobrą bestią. Przypominam. Piękną bestię. Fię Pięknej bestia. O dobrym sercu. Tak, żegnamy się i do następnego Papa. Pa! pa. pa, pa. pa, pa.